Gościem Boxing News Andrzej Gmitruk, witam panie trenerze.
Witam serdecznie wszystkich sympatyków boksu, nie tylko.
Panie trenerze, no zacznijmy może od Andrzeja Gołoty, najbardziej gorący temat, jeżeli chodzi o pana osobę. Treningi, można powiedzieć, dwóch legend. Legenda boksu zawodowego Andrzej Gołota i legenda polskiej trenerki boksu zawodowego i amatorskiej, i zawodowej Andrzej Gmitruk. Jak się te dwa, można powiedzieć, wolne elektrony odnajdują na sali?
Ja myślę, że bardzo dobrze, dlatego że po prostu jest pełne zrozumienie, jest pełna, powiedziałbym, bardzo dobra komunikacja, bo mniej więcej wiemy, jak trenować. Przecież Andrzej to doświadczony zawodnik, czterokrotny pretendent do tytułu mistrza świata, olbrzymia wiedza z boksu amatorskiego i z boksu zawodowego, przeszedł wielu trenerów, wiele szkół, więc jak mówię, no, to jest kwestia tylko bezpośredniego przygotowania, które realizujemy. Wydaje mi się, że nie tyle mi się wydaje, jestem przekonany, że będzie bardzo dobrze przygotowany na 23. Trenuje bardzo solidnie, bardzo sumiennie, bardzo kreatywnie, powiedziałbym. Oczywiście wymieniamy poglądy w trakcie, co robimy, na co zwracamy uwagę, jaki mamy kierunek, to jest normalne.
No właśnie, Andrzej Gołota to jest pięściarz ukształtowany. Czy trener coś jeszcze w nim próbuje zmienić lub czegoś go nauczyć? Czy pięściarza w tym wieku w ogóle da się czegoś nauczyć?
Nie, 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 absolutnie nie. Jeśli chodzi o zmianę jakichkolwiek nawyków ruchowych, nie ma mowy o tym, dlatego że jest po pierwsze, tak jak powiedziałeś, to jest zawodnik już bardzo ukształtowany. Przede wszystkim. Drugi temat, my się skupiamy nad dwoma, trzema elementami w przygotowaniu motorycznym i w pewnych akcjach technicznych i to jest wszystko. Uważam, że dużym błędem jest trenerskim, jeśli zawodnika po tylu stażach i tylu latach pracy ktoś z trenerów próbuje zmieniać.
No właśnie, tak tutaj lekkie uderzenie mi się wydaje do Tomka Adamka, bo tam lekka zmiana nastąpiła. Zresztą Tomek sam to tego nie ukrywa. Lekka to jest chyba duży cudzysłów z mojej strony, bo duża zmiana nastąpiła. Jak trenerowi podoba się, tak już zahaczając o Tomka Adamka, ten boks, który on teraz prezentuje?
To znaczy ja nie powiedziałem, to nie jest mój biznes, nie moja sprawa, ja się na ten temat nie za bardzo mam ochotę wypowiadać. Ja mogę tylko powiedzieć, bo to jest sprawa i koncepcji samego zawodnika i trenera. Natomiast ja mogę tylko powiedzieć, że ja osobiście uważałem, że Tomasz Adamek zostawi go, jego środowisko trenerskie czy sztab trenerski zostawi go w tej motoryce, którą miał. 96,7 kg, płynność ruchów, ruchliwy, niezła praca nóg, niezły lewy prosty, bo to były atuty Tomasza Adamka w cruiserweight i myślę, że z tymi średnimi, ciężkimi również były atutami. Natomiast co do techniki nie chcę się wypowiadać. Każdy ma swoją głowę, każdy ma swoją koncepcję, po prostu ja robię swoją robotę, mam swój warsztat też i nie wtrącam się, jak to się mówi, do innych.
Dobrze, Andrzej Gołota to jest teraz główny temat i lewa ręka Andrzeja, coś co na pewno kibice są ciekawi, jak to wszystko funkcjonuje, bo Andrzej do tej walki, do której trener przygotowywał wtedy jego oponenta Tomka Adamka, wyszedł, można powiedzieć, z bardzo słabą tą lewą ręką, zresztą prawą też miał, można powiedzieć, która pozostawiała wiele do życzenia. Jak teraz to wygląda i pod względem motorycznym, jeżeli chodzi, szybkościowym, no Andrzej zawsze te, że tak powiem, balans ciała to była jego taka koronna dyscyplina, jeżeli chodzi o boks zawodowy. Jak to teraz wygląda?
No na pewno lewa ręka wraca, bo po pierwsze jest Andrzej już po operacji. Pracujemy cały czas nad tym, to znaczy Andrzej sam pracuje, bo on wie, co ma robić. Ma określony zestaw ćwiczeń, który widać, że stosował przez ileś miesięcy, bo efektywność tej lewej ręki w określonych sytuacjach bardzo mocno wzrosła. Często zadaje ten jab. To, co powiedziałeś, no movement tułowia jest koroną jego sytuacją. Naprawdę doskonały balans, szczególnie w bliskim kontakcie. Myślę, że jeszcze parę elementów, nad którymi pracujemy, które doskonalimy, bo Andrzej boksować umie. Myśmy rozmawiali na ten temat i powiedziałem, mówię, Andrzej, ja cię boksu tutaj nikt nie będzie uczył, bo ty naprawdę jesteś profesorem. Natomiast jest kwestia motoryki, płynności ruchów, swobody w poruszaniu się i to są elementy, nad którymi pracujemy.
Jaki będzie sposób na Przemysława Saletę? Bo to nie jest zawodnik, który czy dla trenera, myślę, i dla Andrzeja Gołoty nie jest anonimowy.
W jaki sposób? O sposobie. No sposób jest jeden, wygrać walkę.
<laughs> Ale w jaki sposób, trenerzy? Bo na pewno myślę, że ta taktyka to będzie tu kluczowy, można powiedzieć, aspekt, jeżeli chodzi o przygotowanie.
No na pewno tak, no ale nie mogę tutaj zdradzać tajemnic, bo to są nasze jakby zawodowe ustalenia i absolutnie nie mam prawa do tego robić. Natomiast my zastosujemy taką taktykę, jaką po prostu uważamy będzie skuteczna, to w rozmowach z Andrzejem. Ustalimy to wcześniej i ja jestem... Andrzej może zaoferować tutaj różne sposoby taktycznego rozwiązania tego pojedynku i to jest jego atutem.
To będzie pojedynek sportowy, czy raczej spotkanie dwóch dżentelmenów w ringu, można powiedzieć, takiej natury już bardziej emerytalnej?
Ja bym powiedział jedno i drugie. Dwóch dżentelmenów w ringu i sportowy. Absolutnie jestem przekonany, że pod względem sportowym ten pojedynek będzie stał na wysokim poziomie, jak na kategorię ciężką.
Saleta jest zawodnikiem, który bardzo długo się rozpędza. Trener bierze to pod uwagę, bo Andrzeja raczej nie widzieliśmy, kiedy on tak powiedzmy atakował w pierwszych 3 minutach pierwszej rundy. Tutaj będzie jakaś próba zaskoczenia Salety, czy raczej typowy klasyczny Gołota, czyli też powolne rozpędzanie tej ciuchci?
Zobaczymy. Mamy czas jeszcze na przemyślenia. Na razie trenujemy, nie skupiliśmy się nad tym, bo nie ma takiej potrzeby. Mamy jeszcze prawie 6 tygodni, 5 tygodni do walki. Pracujemy, zaczniemy rozmawiać na ten temat, myślę, że za, ja wiem, 10 dni, 2 tygodnie. Na razie robimy to, co mamy do zrobienia, nie zastanawiamy się, nie wychodzimy aż tak daleko. Jak zmienimy klimat, pojedziemy do Gdańska, będziemy się nad tym zastanawiać.
A Andrzej nigdy nie mówił o tym, że to jest jego, tak naprawdę wprost, że to jest jego pożegnalna walka, zawsze niedopowiedzenie pozostaje i mówi zobaczymy. Czy trener z nim rozmawiał na temat, można powiedzieć, przyszłości współpracy?
Znaczy myśmy na ten temat absolutnie jeszcze nie rozmawiali. Oczywiście również w tych rozmowach bierze pani Mariola Gołotowa udział jako menadżer i żona, która reprezentuje Andrzeja w wielu sprawach, nie tylko treningowych, ale i organizacyjnych i biznesowych.
To jest daleki temat, na razie trzeba wygrać tę walkę, przygotować się, zobaczyć, co będzie dalej. Nigdy nie wchodzę jako trener przedwcześnie w jakiekolwiek, jak mogę doradzić. Ja jestem do roboty, szykujemy się do pracy i to jest wszystko, to jest moje zadanie i w tym się najlepiej czuję. No.
Panie trenerze, a jeżeli chodzi o sytuację z Tomkiem Adamkiem, bo oni mają ze sobą, można powiedzieć, od lat wielki konflikt. Trener sobie wyobraża taką sytuację, że dochodzi do rewanżu pomiędzy tymi pięściarzami, stoi trener w drugim narożniku?
Trudno mi powiedzieć, ja bym powiedział tak, że konflikt między nimi, ja żebym tego nie wyolbrzymiał, natomiast konflikt między ludźmi tworzą ludzie. I tak bym to <laughs> sprecyzował.
Jeżeli chodzi o Przemka Saletę, zdziwił się trener, widząc go, że tak powiem, tak bardzo napompowanego i tak umięśnionego, czy raczej zakładaliście to, że on będzie solidnie pracował na siłowni?
Myślę, że tak. Przemek zawsze był takim aktywnym człowiekiem, zawodnikiem. On bez ruch i trening jest jego też sensem życia. Myślę, że będzie dobrze przygotowany. Ja myślę, że my również też będziemy dobrze przygotowani.
Dobra, Andrzej Gołota to jest jeden temat, a drugi temat to są zawodnicy, których mamy tutaj na sali. Mamy między innymi Norberta Dąbrowskiego, mamy Maćka Sulęckiego, mamy braci Karapetianów. Jak wygląda przygotowanie może najpierw Sulęckiego, bo on się też do tego eventu razem z Gołotą przygotował?
Porozmawiać z nimi, bo to są zawodnicy, jak ja nazywam, New Generation, nowa generacja. Naprawdę dużo potrafią, duża wiedza i myślę w tej chwili, że jeśli będziemy mieli odpowiednie warunki, a wszystko wskazuje na to, że Kuźnia Boksu, firma Portfel bardzo mocno jest w to zaangażowana, to spokojnie jestem spokojny o ich przyszłość, taka jest prawda. Bo wiadomo, że bez partnera takim, jakim jest Portfel.pl, bez wsparcia ekonomicznego, organizacyjnego bardzo trudno jest realizować jakiekolwiek plany. Najlepszy trener, najlepsi zawodnicy nie osiągną sukcesów, jeśli nie będzie pieniędzy na sparring partnerów, na organizację zawodów, na odpowiedni program promocyjny, na tworzenie dobrego wizerunku grupy.
Ostatnie pytanie jeszcze o Andrzeja Gołotę. Czy trener z Andrzejem nie spotkali się trochę, że tak powiem, za późno o kilka lat? Może jakby w tym narożniku stał jednak Andrzej Gmitruk, to Andrzej dzisiaj byłby mistrzem świata albo byłym mistrzem świata.
Trudno odpowiedzieć na to pytanie, bo to jest pytanie dotyczące przeszłości. My nie patrzymy w przeszłość, patrzymy w przyszłość. Dobrze, że się stało, że i tak żeśmy się spotkali, bo uważam, że jest to dla mnie osobiście bardzo duże wyróżnienie i duży sens takiej pracy. Bardzo jestem z tego usatysfakcjonowany. Zobaczymy, czas pokaże. No, ważne, że tworzymy w jakiś sposób, szczególnie Andrzej. Przecież Andrzej tworzy kartę historii, to jest postać dzisiaj, powiedzmy szczerze, już bardzo legendarna, jak to mówią, za życia i tworzy olbrzymie zainteresowanie, jest klimat wokół siebie, także życzę mu wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.